Aha, aha, jeszcze to. Dostaję od Was wiele pytań o motocykl, którym podróżujemy. No i ja Wam aspektów technicznych za dużo nie zdradzę, bo się na nich nie znam. Natomiast mogę Wam powiedzieć tak po kobiecemu, jak się pakujemy, z jaką prędkością jedziemy i czy wygodnie jest na tylnym siodełku, czy nie. Motocykl ma zamontowane dwie boczne sakwy, dość pojemne, i jeden tylny wałek. To pomarańczowe coś to jest pokrowiec, taki pokrowiec, który kupiliśmy, żeby chronić plecak w trakcie wędrówek. I ten pokrowiec naciągnięty jest na wodoodporną torbę, która nas ratuje z opresji i gromadzi wewnątrz wszystkie dodatkowe elementy składowe, które zabieramy w podróż, czyli są to na przykład aha, aha, jeszcze to, a zapakowałaś tamto, zobacz, jeszcze to tutaj trzeba schować. Ten czerwony kask w tej chwili siedzi na moim siodełku. Ja podróżuję z moim ulubionym mężem, Waldikiem. W tak daleką podróż nie wybrałabym się na moim własnym motocyklu, bo to tylko 125, która rozwija prędkości no góra 90 km, a prawda jest taka, że wtedy już wszystko drży i trochę się boję jechać. Tym motocyklem on ma silnik o pojemności 1500 cm. Autostradami tutaj jedziemy no maksymalnie 140 cm, Boże, 140 km, dałoby się szybciej, ale naprawdę chcę tutaj urwać głowę, bardzo wieje, te autostrady nie są osłonięte z boku i gdyby nie fakt, że ten motocykl razem z bagażami i z nami waży prawie 700 kg, istniałoby ryzyko, że nas z autostrady zdmuchnie. Na tym siodełku jest również zamontowane takie oparcie. Ono mi sięga tylko gdzieś tak do krzyży, więc ja się swobodnie oprzeć nie mogę. O tą torbę, która tutaj jest dopięta, też nie szczególnie, bo to mogłoby po prostu polecieć i wpaść na szybę samochodu, który jedzie za nami. Teoretycznie mogłoby się tak stać. Przednia szyba. Przednia szyba. To jest to, co mamy w tym motocyklu, a czego brakowało w poprzednim motocyklu Waldka, czyli tym, w którym zjeździliśmy Rumunię, trasa transfogaraska i transalpina. Ta szybka mu się bardzo przydaje, pod warunkiem, że nie pada deszcz, bo wtedy, kiedy pada deszcz, to musi wyciągać rękę i ten deszcz, te krople deszczu no, zmywać ręcznie, ściągać je ręcznie. Tutaj nie ma wycieraczek, tak jak w samochodzie. Natomiast plus jest taki, że wtedy, kiedy tylko wieje wiatr, a na motocyklu zawsze wieje wiatr i tylko kwestia, czy jest on mocniejszy, czy słabszy, to wtedy Waldek, mój ulubiony mąż, mój najlepszy na świecie kierowca motocyklista, ma osłonę. Ja siedząc na tylnym siodełku jestem zasłonięta no, posturą mojego męża, natomiast jego ciałem, więc on zwykle bierze na siebie ten pierwszy pęd wiatru, brał na siebie na poprzednim motocyklu. Ta bestyjka ma szybkę. Pokrowiec, który jest zamontowany tutaj, to jest pokrowiec wodoodporny, w którym Waldek trzyma telefon i uruchomionego GPS-a, uruchomione mapy Google, które nas prowadzą do celu. No i jest tutaj ładowareczka, czego nie było w poprzednim motocyklu. Może ładować sobie telefon w trakcie jazdy. Prędkościomierz. Prędkościomierz pokazuje prędkość, z jaką jedziemy, zarówno w kilometrach, jak i w milach. Te mile są trochę przysłonięte przez tą dodatkowo tutaj zamontowaną osłonkę. Tą osłonkę zamontował Waldek, dlatego że wtedy, kiedy świeci słońce, to nie widać tego prędkościomierza, a to jest istotne po to, żeby nie załapać mandatu. Natomiast minus jest taki, ale tylko niewielki, można do tego przywyknąć, że przebieg pokazywany jest w tym motocyklu wyłącznie w milach. A te dwa dodatkowe urządzenia, które znajdują się na prawej manetce, to blokada manetki oraz, zapomniałam, zaraz mój ulubiony mąż powie. To jest prawa manetka i tempomat. Prawą manetką dodaje się gazu albo gazu ujmuje. Tutaj jest hamulec ręczny. Pod prawą nogą jest hamulec tylny. W lewej manetce naciska się, tak jak tutaj mamy hamulec, to z tamtej strony to urządzenie to jest sprzęgło, a pod lewą nogą znajduje się dźwignia zmiany biegów. Biegi zmienia się nóżkami, a gazu dodaje się rękami.